Cześć, z tej strony Magda, a wysłuchacie kolejnego odcinka podcastu GeekUp. Um, GeekUp to także inicjatywa w Bitnoise, gdzie spotykamy się, um, żeby porobić różne rzeczy offline razem. Um, I właśnie to offline przyświecało powstaniu tej inicjatywy i tym otwartym spotkaniom, więc e, jeśli się zastanawiacie, co takiego się dzieje na tych naszych spotkaniach i jakie opcje mamy, jeśli chodzi o, o, o nasze hobby, które jest um, manualne, zdalne i z dala od elektroniki, to dzisiaj o tym właśnie porozmawiamy i znowu goszczę w odcinku Proszka, naszego full stack dewelopera, który opowie nam o różnych wariantach i opcjach, które mamy przed sobą. Cześć, Proszku.
Cześć Madziu, cześć Madziu, witamy. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o tym, jak można fajnie spędzić czas bez dostępu do internetu, więc jakbyście przewidywali, że w Waszej okolicy będzie brak dostawy w, prąd, w prądzie, to zapraszam do przesłania tego odcinka.
Pierwsze skojarzenie, i też tak było chronologicznie w naszych geekupowych spotkaniach, jak myślimy o mm, spędzaniu czasu offline, to pierwsze, co nam się ciśnie e, gdzieś tam na usta, to są planszówki. E, ja będę jak mantra powtarzać to jedno pytanie, dlaczego nikt nie chce grać ze mną w Monopoly? Dlaczego nie Monopoly? I, i jakbyś nam kró- krótko mógł nakreślić, jakie mamy alternatywy.
Ja nie wiem, generalnie jeżeli chodzi o e, Monopoly, to tak jak rozmawialiśmy wcześniej, e, dużo ludzi ma problem z tą grą polegającą na tym, że ciężko sobie poradzić z negatywnymi emocjami, które się pojawiają podczas tej gry. I to się tak naprawdę e, zaczyna od tego, że nie mamy wpływu na nasze decyzje, oczekujemy, szukamy tego, e, patrzymy na tą kostkę, kiedy w końcu staniemy na to nasze e, chciane, najdroższe pole, żeby skompletować jakiś już zestaw, e, zestaw kart i to po prostu na, na, nadchodzi bardzo długo i tutaj, że tak powiem, narasta tu frustracja. To jest coś jak oglądanie meczu piłkarskiego, gdzie twoja ulubiona drużyna od dziesięciu minut nie może strzelić tej bramki w końcu, nie? No i to mniej więcej tutaj jest. Natomiast kolejny, kolejną rzeczą jest to, że e, widzisz, jak inni ludzie po prostu się dogadują poza tobą przy tym stole i wymieniają się tymi nieruchomościami, a ty mówisz, no nie, i już po mnie, nie? Bo oni sobie wymienili między sobą, ty nie masz na, absolutnie na to żadnego wpływu, ponownie, i znowu to jest negatywna emocja, g- która powoduje, że ludzie nie chcą grać w Monopoly lub Chińczyka, gdzie też po prostu nie masz wpływ na to, czy szybciej dobiegniesz do mety niż pozostali gracze.
To jeśli rozbudziliśmy gdzieś wasze zainteresowania, to odsyłam was do poprzedniego odcinka, bo tam rozmawiamy z Proszkiem tylko i wyłącznie o planszówkach, różnych opcjach, rodzajach i, i wielości wyboru, jakie mamy. A mm, pójdźmy może o krok dalej.
I też tak robiliśmy to podczas naszych spotkań geekupowskich, bo gdzieś nam się przewijają tam figurki i różne rzeczy, na które możemy robić na planszy, gry, które wykorzystują właśnie takie elementy i tak naprawdę to jest całe złożone hobby, które cię prowadzi do innego hobby, um, bo, bo z tymi figurkami można robić bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Tak, są figureczki, są karteczki, są kosteczki, jest, jest wiele, wiele fajnych, fajnych e, elementów. I tak jak e, gry planszowe mm, sprowadzają nas, że tak, ja to tak mogę sobie tutaj przedstawić w ten cały tryb e, gier offline, to oprócz e, niego warto, w, w, oprócz klasycznych gier planszowych, nowoczesnych czy starych, warto też wspomnieć, że właśnie mamy e, gry figurkowe, gry bitewne, czy mamy też figurkowe gry przygodowe, mamy również kolekcjonerskie karcianki, czy gry właśnie e, typowo e, przygodowe bez planszy, czyli e, R P G. Jeżeli chodzi o, e, o te figurki, o których wspomniałaś, to najwięcej tych figurek znajdziemy w grach obecnie przygodowych, planszowych yy, i to jest, jest fajna opcja dla kogoś, kto chciałby w ogóle yy, zobaczyć, o co chodzi z tymi wszystkimi figurkami. Jest sporo gier na rynku, które, yy, gier, które oferują, które zawierają właśnie w pudełkach całą masę figurek. Również są też yy, wydawcy, którzy, którzy oferują systemy gier pojedynkowych czy bitewnych opartych właśnie na, na na, na, na figurkach, na armiach, na, na drużynach. I tutaj bardzo często też jest fajny aspekt tej, tych gier, gdzie w stosunku do klasycznych planszówek, które są tak naprawdę dwuwymiarowe, bo mamy przed sobą jakąś tam planszę, jakieś żetoniki i to czy tam na tej planszy jest figurka, czy żeton, to z punktu widzenia mechaniki czy rozgrywki nie ma znaczenia, to bardziej wpływa tutaj na nasze poziom doznań, który płynie z planszy, że po prostu figurka cieszy oko niż jakiś tam drewniany mepelek. I tutaj się z tym zgadzam. Jeżeli ktoś lubi, lubi figureczki, to jak najbardziej e, znajdzie na pewno masę fajnych, interesujących pozycji. Natomiast te systemy gier bitewnych dodają ten dodatkowy aspekt tak zwanej osi Z, gdzie faktycznie twoja figurka, jeśli jest za jakimś tam budyneczkiem i nie widać jej, no to jej nie widać.
To ma znaczenie.
To to ma znaczenie i nie możesz wtedy jakby twój oddział, twoja armia nie może do niej tam strzelać i tu się pojawia jakby ten dodatkowy aspekt przestrzenny, który też e, bardzo polecam, jeżeli ktoś właśnie takie, te, te, takich rozwiązań szuka.
Bo mówisz teraz o, o tym, jak te figurki wpływają jakby na dynamikę, wyobraźnię i na samą rozgrywkę, ale sama w sobie też może prowadzić do kolejnego hobby, którym jest właśnie przygotowanie całej tej figurki do grania, żeby to doświadczenie było lepsze, bo myśmy malowali figurki, możesz je sobie drukować, szykować, malować, e, robić pod siebie i to też jest jakby, wiesz, taka gałąź, która cię prowadzi w inne miejsce, też jest inne doznania.
Zgadza się.
Kupujesz grę planszową, ona ma figurki, ale ty później po jakimś czasie stwierdzasz, że trochę smutno, fajnie jakby one nabrały e, rumieńców, bo mam kolorowe karty, mam kolorową planszę, tylko mam ten szary plastik na stole. No i co? No i co się zaczyna? Jakieś przeszukiwania, research w internecie po znajomych i nagle się okazuje, że kolej to jest kolejne rozbudowane e, hobby, e, które tak naprawdę jest na równi z modelarstwem, czyli hobby, które tak polega wyłącznie na tym, że kupujesz sobie e, kawał plastiku, przygotowujesz go do malowania, oczyszczasz z nadlewek, podkładujesz, yy, następnie uczysz się różnego rodzaju technik malarskich, przygotowujesz swój warsztat, pędzle do różnych technik, do, do drybrushowania, do, do, do layerowania i jest tego naprawdę yy, bardzo dużo.
Tak.
Masz specjalne farby, które wykorzystujesz jako podkład, jako, podkład, jako bazowy kolor, jako kolor cieniujący. Teraz ostatnio są bardzo modne yy, i popularne yy, farbki z kategorii tak zwanego speed paintingu, czyli lub, lub kontrasty, gdzie łączy ta farba cechy dwóch, czyli podkładowej i cieniującej.
Dwa w jednym.
Tak, to, to dodaje ten efekt dwa w jednym i na początku to się przyjęło bardzo fajnie, ale to też, jeżeli chodzi o już, że, że tak powiem, zawodowych modelarzy, zostało też bardzo fajnie przez nich ro-, rozwinięte, ponieważ dzięki temu pojawiły się inne też fajne techniki malowania, które, których wcześniej nie było, więc nowy produkt pojawił się na rynku, który bardzo fajnie rozbudował te całe modelarskie hobby i ponownie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to są właśnie grupki miłośników yy, tylko i wyłącznie modelarstwa czy, czy malarstwa figurów, figurko, figurkowego. Hobby jest na tyle e, zaawansowane, że tak powiem, brzydko rozrośnięte, że są ludzie, którzy tylko i wyłącznie żyją z tego, malują po prostu pojedyncze figurki e, i sprzedają to lub sprzedają swoje usługi malarskie.
No tak, ale musisz potem, wiesz, rozwinąć też inne skille, typu właśnie, żeby zaprezentować dobrze twoją pracę, więc mówiłeś to całym, z całej społeczności, jak rozmawialiśmy wcześniej, która właśnie robi zdjęcia i wrzuca gdzieś swoje prace do internetu, całe albumy tworzą, pokazują po prostu to, jak z, tej, z tego kawałka plastiku, jak to przed chwilą powiedziałeś, można wyciągnąć i frajdy dużo i to się robi takie małe dzieło sztuki w sumie, nie?
Zgadza się, jeżeli e, złapiesz tego bakcyla i, i zaczniesz, e, że tak powiem, podążysz za tym białym króliczkiem w tą no, norę modelarstwa e, i da ci to satysfakcję, to naprawdę poziom e, osiągnięcia naprawdę ładnie pomalowanej figurki nie jest e, trudny. Bo idzie to naprawdę e, po zaznajomieniu się, zaznajomieniu się z dwoma, z trzema technikami, naprawdę można uzyskać bardzo fajne, satysfakcjonujące efekty wizualne, gdzie ponownie dla, dla Mugola to będzie wow, nie? A tak naprawdę trzeba poświęcić ileś tego czasu, gdzie, gdzie poznamy podstawowe techniki ma- malarskie i naprawdę z naszych efektów będziemy bardzo, bardzo zadowoleni, ponieważ znowu, tak jak mówiłem wcześniej, pojawi się na stole kolorowa figurka i ten poziom imersji znowu ona zdecydowanie wzmocni podczas naszych rozgrywek. Natomiast, tak jak wspomniałaś, e, Jeżeli ktoś bardzo mocno w to, w to wejdzie, to ludzie nawet sami do niego zaczną pisać: ej, kurde, ale super malu, malujesz, czy, czy pomalowałbyś, pomalowałabyś mi te tak właśnie figurki i wtedy jest, no fajnie, kurde, może sobie dorobię parę złotych i tak dalej, bo jeżeli umiesz to robić, e, że lubisz to robić, no to w tym nie ma żadnego problemu. Ludzie ci płacą za to, co lubisz robić. Nie? To jest no, idealny, idealny biznes, biznes na życie, tylko później trzeba ten warsztat swój udoskonalić. I co może być zaskakujące, nie o poziom efektów, że ta figurka wygląda oszałamiająco, tylko musisz udoskonalić, udoskonalić swój warsztat polegający na tym, że malujesz szybko i efektywnie.
Tak, technicznie po prostu, żeby być lepszy.
Dokładnie tak, nie? Bo to, że ja sobie tam figurkę ma-, maluję pięć godzin, ale jeżeli to ma mi przynosić e, chleb, no to musi to nastąpić w ciągu, w ciągu godziny. To samo, co ktoś inny zrobi w pięć.
Takie um, czynności, o których teraz rozmawiamy, czyli planszówki, karcianki, właśnie różne planszówki z figurkami, to jest nie tylko hobby, ale wiem, że jest cała grupa kolekcjonerów. Um, I to się rozrasta też środowisko w tym kierunku. Są pewne białe kruki, na które wy pewnie polujecie, bo ty też zbierasz i kolekcjonujesz um, planszówki i karty, e, figurki tworzysz, wiem, bo mam od ciebie swojego własnego Aragorna. Um, więc to też jest jakby totalnie odnoga, e, która krąży wokół tych um, hobby offline, a jest troszeczkę inna, nie? Jakby samo kolekcjonerstwo też potrafi wkręcić.
Zgadzam się. Hobby się roz-, rozrosło offline'owe na tyle, że nawet są tutaj entuzjaści po prostu zbieractwa. Zbierają czy to karty, czy to figurki tylko i wyłącznie po to, żeby mieć ładnie, żeby wyglądał na, na półce, albo żeby po prostu za jakiś czas po prostu to, to, to spieniężyć, jeżeli temat się znudzi lub zajdzie taka potrzeba. Sam się śmieję z tego, że, że tak naprawdę moja kolekcja gier planszowych to jest e, e, lokata e, w papiery planszowe.
Czyli na emeryturę po prostu odkładasz planszówki.
No może nie na emeryturę, ale że tak powiem, jak, jak, jak faktycznie pojawi się gdzieś tutaj nagła potrzeba e, wygospodarowania pieniędzy, to faktycznie
Jest szansa.
jest szansa jakiś tam pieniążek z tego odzyskać. I to jest ponownie dość, dość ciekawe zagadnienie, ponieważ wracamy tutaj do tego e, tematu kolekcjonerstwa. Jeżeli coś kolekcjonujemy, to musimy o to dbać. I bardzo ważne jest to, że jak chcesz e, kolekcjonować gry planszowe lub, lub, lub karcianki, to musisz, e, że tak powiem, przechowywać je w, w warunkach najlepiej kosmicznych, czyli bez atmosfery, żeby nie było żadnego zużycia.
No właśnie.
I nie daj Boże, jak wystawisz pudełko na, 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 na stronę na stronę słoneczną i się odbarwi, albo jak, po, jak już porysujesz pudełko z gry planszowej, no to już koniec, to już musisz, jak komuś będziesz sprzedawał, musi być automatycznie rabat, nie?
Z rysą.
No to jest tak niesamowite, jak bardzo ludzie podchodzą mm, emocjonalnie i materialnie do, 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 do opakowania i do zawartości.
Okej. Czyli, czyli Czyli to jest jakby, bo ja tu się parę razy już w naszym podcaście odniosłam do mojego um, guru, czyli do The Big Bang Theory, czyli jak tam stoi w zafoliowane, nieotwierane, w ciemnym pomieszczeniu, w stałej temperaturze, nie daj Boże się bawić daną e, rzeczą, to automatycznie wzrasta wartość i faktycznie jako kolekcjonerzy zwracacie na to uwagę.
Tak, zgadza się. To wszystkie, wszystkie znamiona klasycznego kolekcjonerstwa tutaj łącznie też mają zastosowanie, więc y, jeśli chcesz coś kolekcjonować, to po prostu y, jak w Big Bang Theory, z zachowaniem po prostu wszystkich y, zasad bezpieczeństwa y, wy, wyselekcjonowanego przedmiotu, który chcesz przechowywać.
Dobra, a ty, bo mnie to kolekcjonerstwo trochę interesuje, tak jak mówisz, zaciekawiło mnie bardzo, to gdzie szukasz takich em, najlepszych okazji, albo skąd wiesz, że dana gra to jest ta, w którą warto zainwestować?
Tutaj możemy przejść troszkę do y, kolejnego jakby sposobu, y, w którym planszówki się pojawiają na rynku. Mamy oczywiście w tradycyjnym podejściu mamy wydawnictwa, które regularnie wydają jakieś nowe gry planszowe na, na rynku. Natomiast od kilku lat możemy zaobserwować intensywne podejście do tak zwanego systemu ufundowania społecznościowego. Klasyczną taką platformą do tego jest Kickstarter, gdzie w założeniu, założeniem ufundowania społecznościowego u korzeni była idea taka, że nie ma wydawnictwa, które jest zainteresowane moją grą. Słuchajcie, wam tutaj przedstawiam mój projekt, prototyp. Jeżeli wesprzecie mnie taką, tak, tak, taką kwotą, to ona mi pozwoli na wyprodukowanie tej gry i dostarczenie jej do Was. I to idea była słuszna, zacna i wspaniała, bo dzięki, dzięki Kickstarterowi e, lub fundowaniu społecznościowemu wiele, wiele gier, e, które mm, bez tej, przepraszam bardzo, platformy po prostu nie zobaczyłoby światła dziennego. E, natomiast e, co sprytniejsze wydawnictwa zauważyły, że mogą dzięki temu wygenerować e, efekt tak zwanego FOMO wśród ludzi, dodając właśnie elementy ekskluzyw tylko i wyłącznie dla tych, którzy wsparli ten, tą, tą, tą ideę, tą planszówkę podczas właśnie podczas trwającej zbiórki. I tylko i wyłącznie te osoby e, otrzymują tak zwane stretch goals, czyli takie się ekstra, ekstra dodatki, które e, nie będą oficjalnie później dystrybu- dystrybuowane e, w klas- e, nie, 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 w klasycznej sprzedaży się po prostu nie pojawią na półkach w sklepie.
Mhm. W klasycznej sprzedaży.
I to już jest takim pierwszą, pierwszą informacją dla wszystkich zainteresowanych, gdzie Ok, jeżeli ja mam teraz coś wydać na przykład na planszówkę sto dolarów, a później ona ma być w tej samej, e, za rok czy za dwa lata ma być w sklepie w tej samej cenie, no to ją wesprę teraz, żeby mieć większy benefit polegający na tym, że będę zawierał, moja edycja będzie zawierała kilka elementów więcej, które już później nie będą dostępne.
Dostępne.
I takim fajnym przykładem, który mm, co roku mnie, co roku mam jakąś planszówkę, która mnie zaskakuje pod tym względem i w tym roku <laughs> ponownie mnie zaskakuje. No to jest coś niesamowitego. Człowiek, człowiekowi się wydawało, że e, że już, że już ludzie to wiedzą, że, że już znają tego Kickstartera, że, że już ten GameFound się też pojawił jako konkurencja, że mechanizm znany, no ile razy można po prostu e, być tym zaskoczonym, że po prostu ta planszówka po premierze, jej wartość wzrasta kilku, może, może nie kilkukrotnie, ale co mnie te dwadzieścia do trzydziestu procent, to, to w tym roku, co mnie najbardziej zas, zas, za, zaskoczyło, to była e, premiera Wiedźmina Starego Świata, którego praktycznie cena y, po dostarczeniu do, do wspierających y, wzrosła jakieś tam osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent.
Okej, że mechanizm jest znany.
No to jest po prostu coś, coś nie, niesamowitego i naprawdę, y, a nie było problemu z tym, że, że nie wiem, że, że ta gra ufundowała się w jakiejś małej ilości.
Uuu.
Ona pobiła wszystkie polskie rekordy, jeżeli po, po, pod względem kwot i ilości osób wspierających, a mimo tego e, i tak, i tak znajdują się osoby, które nie, e, nie kupiły tego, e, a chcą to kupić.
A chcą.
I tutaj znowu możemy lekko e, przejść do tego, że jeżeli, e, bo to znowu wymaga jakiegoś tam zaangażowania czasu, poznania informacji.
Tak, bo to jest hobby samo w sobie.
Dokładnie, no słuchaj, no masz, kurde, bo ktoś ci mówi, ej, daj mi tutaj sto dolarów, to ci kupię fajną planszówkę, którą dostaniesz za rok. No jak, ja, ja, ja kupuję, to chcę mieć ją za trzy dni w paczkomacie, czy na poczcie do odbioru, nie? I zdecydowanie, jako można powiedzieć, jako lokatę.
Tak, traktujesz jak lokatę.
No, no, wszystkie te, te gry, które ja praktycznie wsparłem, to chyba tylko jedna się, czy dwie pozycje mm, trafiły takie nieudane, no bo to zawsze tak jest, nie?
Okej.
To tak jak jest klasycznym, klasycznym inwestowaniem, tylko tu jest odwrócone, tak jak w, w, w inwestowaniu na dziesięć pomysłów dzisiaj jeden, jeden trafi, to to jest chyba odwrotnie, nie?
No ryzyko. No w najgorszym wypadku po prostu lądujesz z kiepską grą. A jeśli mówimy o różnych aktywnościach offline, bez internetu, to jak grać mając książkę bez planszy, czyli tutaj dążę do R P G, bo wiem, że też grasz w te gry i to jest temat, który też um, jakby rozwijaliśmy w Bitnoise i o którym często rozmawiamy, bo mamy sporą społeczność, która e, tworzy postacie i opowiada historię.
Tak, jest to wspaniałe hobby i polecam je wszystkim osobom, które tak naprawdę nie chcą mm, wchodzić w świat planszówek, nie chcą się prze, prze, przebijać przez te wszystkie instrukcje, nie interesuje ich, nie wiem, zbieractwo, nie, nie interesuje ich jakaś tam symulacja wojny, czy, czy, czy rozwoju jakiejś cywilizacji, miasta, imperium. Chcą tylko przeżyć właśnie jakąś fajną przygodę, to ten typ gier jest właśnie idealnie dla nich, ponieważ Zazwyczaj na, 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 na wstępnie potrzebujemy tylko i wyłącznie kartkę, ołówek, kosteczkę i, i praktycznie możemy zaczynać przygodę. I co jeszcze jest fajne w tych grach, mm, praktycznie, jeżeli nawet jesteśmy tylko wyłącznie zainteresowani yy, sprawdzeniem, o co biega, to nie musimy ni- o niczym czytać, musimy mieć tylko wyłącznie chęci wejścia w odgrywanie yy, jakiejś postaci, czyli możemy sobie wyobrazić, że minimalne jakieś tam cechy aktorskie są wymagane, jak ci nawet nie pójdzie, to nie o to chodzi. Ważne, że masz chęci, że chcesz być tym czarodziejem, rycerzem, skrzatem, e, czy jakąkolwiek twoją ulubioną e, postacią. Ponieważ w tych tego typu grach masz tak zwanego właśnie mistrza gry i on jest jakby taką e, instrukcją, która cię wprowadza w, w ten świat, opowiada ci, mówi ci, co masz robić i tak dalej, czyli jak na przykład upadłeś, to rzucasz kostką, żeby sprawdzić, czy się złamała noga, czy nie, i od wyniku po prostu tej kostki e, twoja postać na przykład traci jakieś tam punkty życia i tak dalej.
Zależy, jak się potoczy historia. Jak interesuje Was świat R P G, to polecam podcast, gdzie rozmawiam na ten temat z Pauliną. Ona tam mocno opowiada um, o, o tym, jak się tworzy takie historie, jak wyglądają takie rozrywki. Um, mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie w naszej dzisiejszej rozmowie i że te propozycje spędzania czasu offline umilą Wam e, jesienno-zimowe wieczory. Bardzo Ci dziękuję, Proszku, za rozmowę i do usłyszenia i do pogadania raz jeszcze.
Dziękuję również. Do usłyszenia. Dzięki Wam, trzymajcie się.